Cześć, witamy w Network Experts. Chcieliśmy Wam przedstawić najnowszy model Huawei IdeaHub drugiej generacji. W tym krótkim materiale omówimy najważniejsze dostępne funkcje w flagowym modelu S2. IdeaHub to urządzenie typu All-in-One zawierające w sobie tablicę interaktywną oraz najwyższej jakości kamerę 4K, 8 mikrofonów oraz dwa głośniki wysokotonowe i dwa głośniki pełnozakresowe. Na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że producent zdecydował się na wyniesienie kamery poza obudowę ekranu. Na froncie obudowy pojawiły się fizyczne interfejsy wejście-wyjście, USB-A i USB-C. Kamera posiada zaawansowane funkcje rozpoznawania osób znajdujących się w pomieszczeniu, dzięki czemu jest w stanie podążać za mówcą lub kadrować grupę osób. W aktualnej ofercie Huawei znajdziemy trzy rozmiary IdeaHubów 65, 75 i 86 cali. Ekran to pełne 4K z o połowę niższym czasem reakcji na dotyk w stosunku do poprzedniej generacji. Nowością jest sterowanie za pomocą pilota, co możemy robić nawet z dużej odległości, nie znajdując się bezpośrednio przy samej tablicy. Dostępnych mamy również zdecydowanie więcej zaawansowanych funkcji wyświetlacza dotyczących jasności, barw czy kontrastu. Pracę z użyciem IdeaHuba zdecydowanie poprawi także możliwość dzielenia ekranu i korzystania jednocześnie z dwóch aplikacji. Funkcjonalność whiteboarda została natomiast poszerzona o dodatkowe możliwości modyfikacji pisaków oraz gamy kolorystycznej. Poza tym tablica oferuje również możliwość obsługi w trybie multitouch, dzięki czemu użytkownicy mogą wspólnie pracować nad jednym projektem. Możliwości tego monitora interaktywnego, tak samo jak w starszym modelu, możemy poszerzyć dodatkowo o dedykowany komputer typu OPS z preinstalowanym już systemem operacyjnym Windows 10. Razem z nową generacją pojawiła się również nowa wersja aplikacji Idea ShareKey, za pomocą której poza standardowym już udostępnianiem ekranu otrzymujemy funkcję BYOD Mode, dzięki której z łatwością jesteśmy w stanie przejąć kontrolę nad komponentami IdeaHuba przy pomocy naszego komputera. Pozwala to nam na uruchomienie dowolnego spotkania na swoim komputerze przy użyciu kamery, głośników i mikrofonów z IdeaHuba. Najnowszy model jest też zdecydowanie lżejszy, to od 15 do nawet 30 kg mniej do dźwigania, co zdecydowanie ułatwia transport czy montaż. Wraz z nowym IdeaHubem mamy również dostępny nowy, dedykowany stojak, który poza zmodyfikowanym kształtem oferuje dodatkowe organizery na okablowanie. IdeaHub S2 to idealne rozwiązanie skierowane do szerokiego grona odbiorców chcących poprawić efektywność i jakość pracy. Nadaje się idealnie tak naprawdę do każdej przestrzeni roboczej, biura czy też sali konferencyjnej.